Powiedz mi o moście w Worowie.
W Worowie znajduje się kamienny most kolejowy na rzece Rega. Most ten jest częścią nieczynnej linii kolejowej Worowo-Wysoka Kamieńska D29 420. Został zbudowany w XIX wieku i jest przykładem historycznej infrastruktury kolejowej w regionie.
No to czego pieprzysz, że nie ma mostów?
Marcin, faktycznie są tam mosty. Tylko pewnie chodziło mi o to, że w samym Poradzu ich nie ma. A w okolicy jak w Worowie już tak. Czasem te małe mosty kolejowe czy kamienne mogą być mniej widoczne na mapach albo mniej znane, ale są ważne. Chcesz, żebym sprawdził więcej takich ukrytych mostów w okolicy?
Tak, powinieneś za to dostać w łeb ode mnie. Sprawdź mi te mosty.
Przepraszam za wcześniejsze nieścisłości. W okolicach Poradza, w kierunku południowo-wschodnim, znajduje się most kolejowy w Worowie nad rzeką Regą. Jest to kamienny wiadukt, który stanowi część nieczynnej linii kolejowej. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o tym moście, chętnie pomogę.
Tak, potrzebuję więcej informacji.
W Worowie znajduje się kamienny most kolejowy nad rzeką Regą, zbudowany w XIX wieku jako część linii kolejowej łączącej Worowo z Wysoką Kamieńską. Most jest przykładem historycznej infrastruktury kolejowej w regionie.
Czy wokół tego mostu rosną ogromne drzewa, dęby?
Niestety, nie posiadam dokładnych informacji na temat roślinności wokół mostu kolejowego w Worowie. W pobliżu mostów kolejowych często rosną różne gatunki drzew, w tym dęby, ale brak szczegółowych danych utrudnia potwierdzenie tej informacji.
A powiedz mi, czy wokół tego mostu w Worowie jest dostępny las?
Niestety, nie posiadam dokładnych informacji na temat dostępności lasów w pobliżu mostu kolejowego w Worowie. Wokół mostów kolejowych często znajdują się tereny leśne, ale brak szczegółowych danych utrudnia potwierdzenie tej informacji.
Dobrze, dziękuję ci i żeby mi to było ostatni raz, że się mylisz. Na razie.
Jasne, Marcin, postaram się już nie zawodzić. Trzymaj się, na razie.
No, ja kurwa myślę, że się nie będziesz zawodził już więcej.